Ola Kot, która bierze udział w obecnej edycji Tańca z Gwiazdami, była uczestniczką kolizji drogowej. Dziennikarce nic się nie stało, ale jej samochód prawdopodobnie trafi do kasacji. Jednak musiała spędzić na miejscu zdarzenia aż 5 godzin. Co dokładnie się stało? Ola Kot, prezenterka SKTV, jest jedną z gwiazd nowej edycji Tańca z Gwiazdami. Jej partnerem tanecznym w programie został Tomasz Barański. Para ma za sobą dwa występy w show, a dziś wieczorem zatańczą swoją trzecią choreografię. Mało brakowało i Ola mogłaby nie wziąć udziału w nadchodzącym odcinku. Ola Kot miała wypadek. Wracając z wieczornego treningu, prezenterka uczestniczyła w kolizji drogowej. Całą sytuację zrelacjonowała na swoim Insta Stories. Właśnie czekam na policję. Na szczęście Wiktorek bardzo szybko przyjechał mnie wesprzeć. Miałam mały wypadek samochodowy, nie z mojej winy. Pan, który prowadził przewóz osób, postanowił nie udzielić mi pierwszeństwa przejazdu. Nic mi się nie stało. Teraz się z tego śmieję, ale przez 15 minut beczałam, bo pierwszy raz w życiu miałam do czynienia z wybuchem poduszek powietrznych, oznajmiła na Instagramie. Jak później dodała w rozmowie z Pudelkiem, całe zdarzenie mogło skończyć się znacznie gorzej. Na szczęście udało jej się zachować zimną krew i zapanować nad emocjami. To mogło skończyć się gorzej, gdybym w ostatniej chwili nie skręciła maksymalnie w lewo, dzięki czemu otarłam się obok samochodu i uderzyłam w tył. W środku był pasażer. Przy jego drzwiach poszła szyba, ale na szczęście nic mu się nie stało. Sama się sobie dziwię, że zachowałam zimną krew w tym ostatnim ułamku sekundy. Dopiero po zderzeniu wysiadłam z samochodu i zaczęłam płakać, wyjaśniła. Wyjaśnienie całej sprawy nie poszło sprawnie. Ola Kot musiała na to poświęcić kilka godzin. Kierowca Ubera był z Ukrainy i nie miał przy sobie żadnych dokumentów, dlatego to trwało 5 godzin, wyjaśniła. Jak też dodała, samochód będzie nadawał się tylko do jednego. Na 90% mój samochód pójdzie do kasacji, poinformowała. Dobrze, że nic jej się nie stało. Trzymamy kciuki za jej kolejny występ w Tańcu z Gwiazdami.